No i dzisiaj mija kolejny dzień na, jak ja to mówię, praktykowanie jazdy, żeby przestać się gdzieś bać. Wybrałem dzisiaj taką wieczorową porę, dlatego że trzeba będzie wybierać, no, no i się jeździ w dzień, w nocy, o różnych porach dnia, czy w mocnych opadach deszczu, śniegu, czy w upale i w słońcu, nie? I dlatego tak wybrałem dzisiaj taką przejażdżkę, żeby się tak e, przejechać. No, na razie jestem tutaj e, w mieście, przejeżdżam przez miasto, no i będę jechał na drogę dwupasmową, e, ta, która mnie e, na obecną chwilę chyba najwięcej gdzieś tam taki dreszczyk emocji e, przychodzi, e, jeśli mam nią jechać. Jak będzie, no myślę, że nie wiem, dobrze, no, z każdym dniem jest coraz lepiej. No ale no tutaj, jak już wcześniej gdzieś tam mówiłem, no po mieście już, już po mieście już de facto jeździ mi się dobrze tam, czy to samemu, czy z, z żoną, nie ma źle. Natomiast jeśli właśnie chodzi jeszcze o, o to, żeby poruszać się gdzieś poza miastem na takich dwupasmowych, no to tam jest jakiś dreszczyk emocji, nie? No, nie wiem, tak po prostu był, był. <laughs> Bo czasami, bo ostatnio też byłem gdzieś dalej, no dalej, <laughs> dwadzieścia kilometrów to nie jest dalej, jak ja sobie przypomnę, że jechałem kiedyś tysiąc dwieście kilometrów bez spania non-stop, a teraz e, po wypadku, po takich tych animozjach, no wydaje się, że, że to jednak jest e, teraz dużo, nie? <laughs> No, co innego, jakbym tak miał przejeździć po mieście tyle kilometrów, no to w porządku, nie? Natomiast tak gdzieś dalej, no to, to się robi problem, nie? Tu na tej dwupasmowej drodze to też nie jest tak, że, e, że tych aut teraz jest mało, bo to jest dosyć ruchliwa trasa. No, tu trzeba przyspieszyć się, to dosyć ruchliwa trasa między Bielskiem Białym a Katowicami, nie? Czyli tych samochodów też tutaj troszeczkę jeździ, tak jak teraz no widać. Gdzieś tam, no ja przejeżdżam tylko jakiś tam niewielki kawałeczek tego, nie? No. W zasadzie taki, który już gdzieś przejeżdżałem. Na razie jest wszystko fajnie. Nie czuję jakichś tam obaw, czy jakiegoś takiego strachu. No też ten powrót jest taki, że nie jeżdżę też już jakimiś tam szybszymi prędkościami. <laughs> Jeżdżę jak kodeks drogowy przykazał, nie? Nic Więcej, a nawet czasami odrobinkę wolniej, ale staram się też nie być jakimś zawali drogą gdzieś, żeby ktoś na mnie trąbił i a, panie Hoju, co pan tak jeździsz wolno? Tylko normalnie, żeby mm, było tak jak kiedyś, nie? Bo to, że mam umiejętności i każdy z nas, który jeździ, e, ma umiejętności do tego, żeby tak jeździć, e, to wiemy, nie? No bo tyle lat się jeździło i wszystko było dobrze, no a jeden, e, jeden przypadek taki, że, że coś się tam stało, to też nie może potem o wszystkim gdzieś decydować, że o, zawsze jeździłeś dobrze, a od tej chwili już jeździsz fatalnie, źle i nie powinieneś już w ogóle jeździć, nie? No to tak nie ma. Jadę teraz, ale nadal czuję taki e, trochę dreszczyk takich emocji. Nie wiem, czy to też jest poniekąd związane z tym, że e, mówię <laughs> i e, zjeżdżam tutaj, bo potem już musiałbym lecieć dalej na Katowice. No, czy, czy to nie jest tak, że, że właśnie ten dreszczyk emocji, czy nie gadam jakiś głupot? <laughs> Może, bo to na żywo nikt nie przygotowuje się do takiej gadki w ogóle i na żywo czasami właśnie jest tak, a nie inaczej, nie? No jak już zjechałem z tej dwupasmówki, no i nie wiem, gdzieś jednak jest jakiś taki dreszczyk emocji, to już de facto tuż te emocje tak już opadły, nie? Nie jest jakoś ten, nie? Chociaż to nie było, daleko było od jakiegoś ataku paniki czy czegokolwiek, natomiast to już się tak jedzie, o, jak nie wiem, jak auta, być może teraz jak auta jadą przede mną, jadę też tak dosyć wolniej, no to też, też jest inaczej, nie? No. Chociaż mówię, no ciemno jak jest, to też inaczej się jeździ niż w dzień, nie? Człowiek jest, nie wiem, więcej widzi, na pewno jest wyspany, chociaż nie, spać mi się nie chce, nie? Kiedyś wam e, opowiem, jak doszło do wypadku. E, nawet mam to nagrane. Jak ktoś będzie chciał, to nawet e, będę w stanie, no może to kiedyś wrzucę. E, jak do tego doszło. Mógłbym powiedzieć, nie wiem, no wiem, ja wiem, jak do tego doszło. Na chwilę zostawię was z muzyką, chociaż ten, <laughs> może coś tam będę tam, nie, tam czasami coś tam będę mógł powiedzieć, ale to będziecie wiedzieć kiedy.
A tak nie wiem, czy dłużej, czy posłuchacie tej muzyki za długo. <laughs> E, jadę akurat teraz w stronę fabryki, fabryki Fiata, tam gdzie no, produkcja samochodów była. Jest, cały czas produkują tam samochody. Przejadę się kawałeczek. A. Też jest dwupasmówka. No i, i ten. Teraz takie czuję właśnie trochę podekscytowanie. Takie, że jadę, jest ciemno i czy coś się zaraz y, gdzieś tam coś. Ale jadę pomału, jadę sobie tam dobrą prędkością. Nie ma tutaj nigdzie lamp takich, e, żeby było dobre oświetlenie. Także dawno nie jechałem w takich warunkach, ale właśnie e, no po to chciałem w takich warunkach się wybrać, e, też no przełamywać ten swój e, strach, tę obawę, no bo też nie mogę siedzieć cały czas e, w jednym, e, jak to się mówi, strefa komfortu, żeby była e, i będę się tylko poruszał po mieście, e, a to nie w tym rzecz, nie, że e, bo przyjdzie nam gdzieś jechać dalej, no to ja mówię, no trzeba, kurde, jednak gdzieś poruszać się e, więcej, nie? Ja sobie tutaj skręcę, bo tu chyba gdzieś jest zakręt na fabrykę Fiata, bo już dalej bym O, jest tutaj. Bo dalej bym już jechał do Bierunia. A ja sobie tu robię zawrotkę i jadę. No, tak jak tam zjeżdżałem, czułem początkowo taką trochę ekscytację. Yy, nawet sobie wziąłem, mam jakieś spowalniacze, wziąłem sobie nawet długopis do ręki. Yy, kręciłem sobie nim tam w jednej ręce odrobinkę. I zastanawiałem się przez moment, nie wiem, być może dlatego, że yy, yy, mówię cały czas, yy, do kamery co prawda, bo do nikogo, yy, to udało się to gdzieś tam opanować, nie? Ale tak jak mówię, no praktyka, yy, no, taką terapię sobie założyłem swoją, yy, że tak po prostu trzeba robić, nie? A no bo powiem wam, że mm, po tym moim wypadku czołowym e, minął, nie wiem, minęły ze trzy tygodnie, e, jak już e, chodziłem, gdzieś tam stawałem, no to e, podjeżdżałem sobie z drugim samochodem mm, na basen. Co prawda to był kilometr z, albo z, no z kilometr, to było z półtora kilometra. Podjeżdżałem i od razu wsiadłem i jeździłem, nie? I w ogóle e, nie bałem się, nie ten, nie miałem żadnej bojaźni, nie miałem z tym totalnie problemu. Minął rok yy, i jak za dotknięciem czarodziejskiej złej wróżki, wiedźmy w zasadzie, no, zaczęło się coś, kurde, e, robić, nie? No, potem były takie, kurde, że jazdy, że potem się tu się bałem, tam się bałem. No, tutaj też jest ciemno w tej chwili, z tam długimi światłami. No to tak widać właśnie. A ja na razie zapraszam na muzykę. No jak będzie się coś działo, to na pewno zacznę zaś mówić.
I z powrotem, z powrotem wjeżdżam na miasto,
W części internetowej widzę, że
który już jest w porządku. Widzę, że teraz no muszę troszeczkę jeszcze popracować Nad e, tymi dwupasmówkami, że no nie jeździ mi się tak komfortowo e, na nich e, i być może dlatego, że jest e, wieczór, nie wiem, być może dlatego, że e, mówię do kamery i e, <laughs> się może normalnie też pewnie może bym się stresował, nie wiem, no może się teraz wybielam i wypieram tego, że, e, że, że tak jest.
czterdzieści pięć osób mniej zginęło na polskich drogach w dwudziestym piątym niż w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym.
No tak, e, boję się, kurde, czasami jeździć autem i e, był taki trochę, tak jak na tej, tak jak tam wam mówiłem, jak jechałem przed e, tą fabryką, był ten
Oczywiście jest to wciąż zbyt duża liczba osób, które ginie na polskich drogach. Natomiast tendencja jest optymistyczna.
Według ministra na poprawę bezpieczeństwa mają wpływ coraz lepsze montaże i coraz więcej fotoradarów i odcinkowych pomiarów prędkości.
strach. E, tak, mam prawo się też bać. Nie jestem niezniszczalny i po prostu tak już chyba będzie.
Do końca tego roku takich urządzeń ma być w całej Polsce ponad siedemset. Śląskie miasto sprzeda swój szpital, żeby uratować go przed likwidacją.
Także dzięki za dzisiejszą jazdę, bezpieczną jak widać.
Po grzmotach trafi Zakład Opieki Zdrowotnej w Świętochłowicach. Powodem są ogromne długi, których miasto nie da rady spłacić.
Mam nadzieję, że e, osoby, które też
Prezydent Daniel Berger zapewnia jednak, że to nie prywatyzacja dla pacjentów, nic się nie zmieni.
z podobnymi dolegliwościami co ja się borykają, też wyjdą, będą wychodzić z tego pomału albo i szybciej, bo <laughs> życie jest na zbyt piękne, żeby tkwić w miejscu, nie?
Kontrakty z N F Z-em zostaną utrzymane. Szpital nadal będzie działał normalnie, mówi prezydent Świętochłowic. Zainteresowani są prawnie zobligowani do kontynuacji działalności całego szpitala i stabilności zadłużenia.
Na razie.
Sytuacja jest tak poważna, że